Pamięć o Dianie przetrwała w stylizacjach jej synowychowanie. Wciąż inspiruje. Chociaż od tragicznego wypadku księżnej Diany w paryskim tunelu Alma mija dziś dwadzieścia siedem lat, a przez ten czas trendy modowe wielokrotnie się zmieniały, styl królowej ludzkich serc doczekał się statusu ponadczasowego. Choć niektóre stylizacje Diany, na czele z wściekle różowymi garsonkami o napompowanych ramionach, dziś budzą rozbawienie, jej estetyka wciąż ma liczne grono fanów. Należą do niego księżna Kate, czterdzieści dwa litry, i Meghan Markle, czterdzieści trzy litry. Księżna Diana była najczęściej fotografowaną kobietą w latach osiemdziesiątych i dziewięćdziesiątych. Jej popularność znacznie przekraczała sławę wszystkich czołowych top modelek tamtych czasów. Jej fryzury były naśladowane przez kobiety na całym świecie. Ubrania i dodatki, które wybierała, sprzedawały się jak świeże bułeczki, zarówno oryginały, jak i liczne, znacznie tańsze podróbki. Była uważana za kobietę, która wygląda świetnie zarówno w balowej sukni, jak i sportowej bluzie. Wydawało się pewne, że jeśli zapragnęłaby ubrać się w worek na kartofle, tysiące kobiet na świecie zrobiłyby to samo. Księżna Diana miała intuicyjne wyczucie mody. Co zaskakujące, podejście księżnej Diany do mody dwudziestu siedmiu lat po jej śmierci nie traci na aktualności. Nie trzeba być wnikliwym obserwatorem, żeby zorientować się, jak bardzo styl Diany imponuje obu jej synowym. Zarówno księżna Kate, jak i Meghan Markle wielokrotnie próbowały naśladować Dianę w sposobie przekazywania informacji za pomocą stroju. Królowa ludzkich serc znana była z używania ubrań jako środka dyplomacji, a niekiedy, jak w przypadku słynnej sukienki zemsty, jako potężnego środka nacisku. Współcześni członkowie brytyjskiej rodziny królewskiej, nawet ci, którzy za życia Diany nie byli wobec niej specjalnie serdeczni, zarówno celowo, jak i podświadomie naśladują ją w wielu sytuacjach. Czasem objawia się to nadrukiem na sukience, czasem specjalnie przemyślanym doborem kolorów, czasem drobnymi elementami, jak przekazujący specjalną wiadomość element biżuterii. Księżna Kate kopiuje styl Diany. Takiej symboliki doszukiwano się w kolczykach, które księżna Kate założyła na paradę z okazji urodzin teścia w czerwcu tego roku.
Perłowe kolczyki Cavolfiore autorstwa Cassandry Gould zostały zinterpretowane jako symbol przemiany. Taka deklaracja w przypadku walczącej z rakiem księżnej sprawia wyjątkowo przejmujące wrażenie. Upodobanie do pereł jest też ukłonem w stronę zmarłej teściowej. Księżna Diana kochała perły i często przedkładała je ponad znacznie droższe ozdoby. Podobno do królowej ludzkich serc przemawiał fakt, że w wielu kulturach perły uważa się za przynoszące szczęście. Rok wcześniej księżna Kate na takiej samej paradzie wystąpiła w zielonej Andrew Gynn, zestawionej z szerokim kapeluszem. W bardzo podobnej zielonej kreacji i kapeluszu księżna Diana obserwowała paradę w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym ósmym roku. Księżna Kate przykuła uwagę na Royal Ascot dwa tysiące dwudziestego drugiego białą sukienką w czarne kropki projektu Alessandry Rich, będącej niemal dokładną kopią kreacji, którą jej zmarła teściowa miała na sobie na tym samym wydarzeniu trzydzieści cztery lata wcześniej. Chociaż istniały subtelne różnice, paleta barw, krój i wyraźna inspiracja stylem lat osiemdziesiątych zostały odebrane jako hołd złożony Dianie. Meghan Markle próbuje naśladować Dianę. Z kolei Meghan Markle, chociaż w serialu dokumentalnym Netflixa żaliła się, że podczas pobytu w Wielkiej Brytanii zabroniono jej nosić kolorowe ubrania, niespodziewanie pokochała odważne zestawienie fioletu z czerwienią. Czerwony płaszcz i fioletowa sukienka marki Aritzia nawiązywały do odcieni, które księżna Diana wybrała na wizytę w Bangkoku w lutym tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego ósmego roku. Zaledwie kilka miesięcy przed narodzinami swojego pierwszego syna, Archiego, Meghan Markle nosiła zielony płaszcz Erdem, budzący wspomnienia związane z jej zmarłą teściową. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym drugim roku, będąc w szóstym miesiącu pierwszej ciąży, księżna Diana nosiła płaszcz od Belleville Sassoon z tym samym haftem na kołnierzu i rękawach, co Markle.